No dobra, to witam was w kolejnej części Zagrajmy w Destiny 2, kampania.
Tak, Sloan, ale nadal nie wiem, czemu miałbym się przejmować problemami ruchu oporu na Tytanie.
Robimy teraz tą furię kampanię. Pomóż Ikorze, wykorzystując Strategosa na IO do zdobycia informacji o Wszechmocnym, tym samym odmienić losy wojny.
Jeśli masz zamiar gapić się na moją rękę, możesz sobie już iść.
Zaczynamy. No to se idę, papa.
Jak wiemy, Zavala chce zaatakować Wszechmocnego.
Pomysł godny durnego tytana. Pewnie pomyślał coś w stylu: ojej, Gaul ma broń mogącą niszczyć słońca, po co mi plan, wyjadę z nią z dynki.
To nie durnota, Asherze. Tylko desperacja, arogancja. Zavala zapomniał, że może zginąć. Udaj się w kierunku centrum kompleksu pozyskującego energię, strażniku. Użyjemy Strategosa, pozostałości pomiędzyplanetarnej sieci obrony, żeby przeskanować Wszechmocnego.
Spoko.
Jak sobie życzysz. As you wish. Dobra, pokazuj mi, że mam tu iść.
Ikora, znaleźliśmy kolejną wiertnicę.
A, okej.
Jest wielka, naprawdę ogromna.
Dobrze. Wiertnica przebiła się do krypty Strategosa. Skaner jest w środku.
Rozumiem. Znajdźmy sterownię wiertnicy i zajmijmy się nią. Mamy zasilanie, ale wiertnica wciąż nam przeszkadza.
A! Ta wasza obsesja na punkcie bezpieczeństwa doprowadza mnie do szału.
Gdzieś w bazie musi być opcja ręcznego obejścia.
Dobra, to idziemy do tej krypty Strategosa.
To niesamowite, że ci durni ignoranci z Czerwonego Legionu nie zdali sobie sprawy, że wiercają się w kryptę Strategosa.
Dziwne rzeczy dzieją się każdego dnia.
Wykrywam wzrost energii parakauzalnej. Pięciokrotnie więcej sterylnych neutrino.
Chcę przez to powiedzieć, uważaj na pochwyconych. Musisz mieć osobistego tłumacza, Asher.
<laughs> Zgadza się. Kora i Jaszar to spoko zgrani ludzie.
Dobra, padł. Jest wykopaliskowy 3, strefa restrykcji. Aha. To zabolało. Niewidzialny, pochwycony.
Dobra robota. Znajdźmy obejście.
No dobra. Gdzie to obejście? Dawać mi je. A, tu. Włącz sterowanie ręczne wiertnicy.
Chyba uruchomiliśmy wiertnicę.
Dobrze, wracajcie do odwiertu i dostańcie się do krypty Strategosa. Chętnie zdyskredytuję plan WW Zeli, by zaatakować Wszechmocnego.
Wuzeli. A, tędy można. No chyba tędy musiałem.
Czarnoksiężnice pochwyconych tu są. Dobra, czysto.
To czym w ogóle jest Strategos?
To sztuczna inteligencja opracowana do obrony Ziemi przed nieznanym zagrożeniem.
Dobrze wiedzieć. Przydatna rzecz.
Rety, wiertło włączone.
Co? Podnieście je, zanim rozwali kryptę Strategosa.
Dobra, tylko jak mamy ją podnieść? Okej. Tam jest panel sterujący. Tego. Unieść wiertnicę? Okej. To unosimy wiertnicę.
Nareszcie, znajdźmy tego Strategosa.
Jeszcze pochwyceni.
Dobra, padła. Czarownica. Użyj sieci Strategosa, aby przeskanować Wszechmocnego. Wkrącz do krypty Strategosa i odszukaj jego główny terminal. Okej.
Asher i Kora, jesteśmy w drodze do krypty.
Byłoby po mnie.
Będzie ciekawie. Spytam Zawalę. Czy jesteś w stanie podać siłę eksplozji wszechmocnego w zetadżulach? A on powie, nie, Asher, nie wiem, bo jestem skończonym durniem.
Nie zwracaj uwagi na Ashera. Znajdź Strategosa. Podłącz go do sieci, a my zajmiemy się resztą.
Ta. Asher wiele przeszedł. I mu trochę na głowę wsiadło. A po prostu dlatego, że jest naukowcem, a naukowcy tak mają. Aktywuj główny komputer, okej.
Łączę się z siecią Strategosa, żeby rozpocząć zdalne skanowanie.
Tak. Widzimy połączenie.
Chwila, mamy tu pochwyconych.
Dobra. Strategosa, podczas gdy Ikora i Asher skanują Wszechmocnego, okej.
Dobra, można pić. Dobra, medyk leży. Boss leży też.
Ech, jak idzie skanowanie?
Kiepsko. Wszechmocny jest powiązany z rezonancją harmoniczną sznurów magnetycznych Słońca.
Co?
Jeśli Zavala wysadzi w powietrze Wszechmocnego, zniszczy przy tym słońce. Musi się o tym natychmiast dowiedzieć.
O kurna. No to przekichane.
Przypomnij mi, mówco, dlaczego strażnicy są godni światła? Czym kupili sobie moc i nieśmiertelność?
Oddaniem, poświęceniem, śmiercią.
Śmiercią. Wyjaśnij.
Oddanie rozbudza odwagę. Odwaga, poświęcenie. Ono zaś prowadzi do śmierci. Nie krępuj się więc i umrzyj.
Oddanie. Poświęcenie. Byłem najsłabszy w miocie. Najsłabszy. Według zwyczaju kombinatu porzucono mnie na pewną śmierć. Przygarnął mnie stary uczony, który sam popadł w niełaskę. Uznał, że można mnie uratować. Wychował mnie, uczył, trenował.
W zamian stałem się narzędziem jego zemsty. Zemsty na imperium, którego zawiodło. Zawiodło siebie. Odrzucenie, drwiny i cierpienie uczyniły mnie silniejszym. Walczyłem ze wszystkich sił nie o akceptację, lecz o chwałę. Na twarzy za tą maską, mówco, maluje się oddanie i poświęcenie. Nie zabiorę światła siłą, byłaby to moja porażka. A ja nie znam porażki. Widzisz zatem, że zostanę wybrany.
Widzę. Widzę wszystko, co zrobiłeś.
Nasza operacja na Księżycu Jowisza powiodła się. Gdy ukończymy klatkę, będziemy mieli wszystko, czego nam trzeba do pozyskania światła. Dominusie, wszystko, na co pracowaliśmy, jest na wyciągnięcie ręki. Wystarczy jedno twe słowo.
Nie, to niewłaściwa droga, przyjacielu.
Ależ właściwa. Jedyna droga.
Nie dla mnie.
Czyli nieważne, czy zaatakujemy, czy nie, i tak po nas.
Wręcz przeciwnie. Teraz, gdy jesteśmy razem, mamy cień szansy.
Jeżeli zniszczymy tę broń, to zapoczątkujemy reakcję, która zamieni Słońce w supernową.
Jak zginąć? To w dobrym towarzystwie.
W istocie wiemy, co trzeba zrobić. Uwolnić wędrowca.
Nasza trójka i mnóstwo trotylu to powinno załatwić sprawę. Słuchajcie, mam jeszcze ten teleporter. Ma ograniczony zasięg, więc będziemy musieli podejść blisko.
A zatem będziemy musieli dostać się za mury.
Ale bez światła. Bezpośredni atak na mur jest skazany na porażkę. Możemy...
Nie będzie szans na odwrót.
Ale warto.
Jak się dostaniemy?
Wiecie, mury miasta są trochę jak ta stodoła. Pełno w nich szpar, można się wślizgnąć, jeśli wie się jak.
Na pewno nie jesteś łowczynią?
<laughs> Nie przepadam za pelerynami.
Widzę. Ładne poncho.
Musicie wprowadzić drużynę do miasta po cichu. Ja i moi ludzie postaramy się wam w tym pomóc. Też mamy doświadczenie w strzelaniu do tych paskud.
Hawthorne, może wystarczy, że my się narażamy, a to wcale nie musi być twoja walka. Ty nie jesteś
Strażnikiem? Myślicie, że tylko wy się potraficie poświęcać? Zapominacie, że przez całe życie udało nam się przetrwać bez światła. Dawno temu ta wielka biała kula przyniosła pomoc nam wszystkim. Chyba czas, żebyśmy się jej odwdzięczyli. I to wszyscy.
Świetna przemowa, ale jest jeszcze kwestia supernowej, totalnej zagłady itd.
Jeśli nie możemy zniszczyć Wszechmocnego, musimy uszkodzić jego broń. To oznacza, że pewien strażnik musi dostać się na pokład.
Jeśli chcemy przelecieć obok floty kombinatu, przyda nam się dobre przebranie.
Co do statków kombinatu, to w pobliskiej bazie jest ich pełno. Ale nie będzie łatwo się tam wkraść.
Wystarczy już tego skradania. Jeśli Kate mnie czegoś nauczył, to tego, jak wchodzić z hukiem.
No i super. Ktoś chce przytulasa? Tak? Nie? Nikt.
No to wchodzimy z hukiem. Tak jak Kate 6 nauczy wuwuzele. <laughs> Czyli zawale.
Zapraszam.
Skup się na robocie, dobrze? Skup się na robocie, dobrze?
No ile mniej więcej potrwa faza druga?
Jestem tu. Czy ptak cię rozprasza? Tak już ma.
Tak, tutaj czysto. Ile mniej więcej potrwa faza druga?
Jesteśmy na farmie.
Kanał padł. Nie dostaję wytycznych. W porządku.
Ludzie,
Straż Przednia ponownie się zjednoczyła. Czas uderzyć na Czerwony Legion. Udaj się do Hawthorne, która przedstawi ci swój plan.
Kanał padł.
Pamiętasz tę bazę kombinatu niedaleko stąd? Zarządza nią jeden z kumpli Gaula. Nazywa się Tumos i należy do Krwawej Gwardii. Wiemy, że ma dostęp do Wszechmocnego. Plan jest taki. Najpierw robisz dym w bazie, potem kradniesz statek Tumosa, którym przekradasz się na pokład Wszechmocnego i unieszkodliwiasz go, zanim wysadzi nam słońce. Mogę mieć prośbę? Zdejmij Tumosa, jak już tam będziesz. Zaatakujemy na twój sygnał. Musimy odzyskać miasto. O, nie sądziłam, że wrócisz z tej swojej międzyplanetarnej krucjaty. I to ze wsparciem straży przedniej. Rozejrzyj się. Czerwony Legion nie ma z nami szans.
Żebyś się nie przeliczyła. Suraya Hawthorne. Mamy nowy plan. Straż Przednia chce zgromadzić pozbawionych światła strażników i uderzyć na okupowane miasto, aby uwolnić wędrowca. Ty w tym czasie masz zniszczyć superbroń Wszechmocnego, zanim zniszczy ona cały układ słoneczny. Aby dostać się potajemnie na pokład Wszechmocnego, musisz wykraść okręt jednego z wybrańców Gaula z Krwawej Gwardii, znanego jako Tchumus Niezłomny. Ukończ misję Zemsta WMS, aby odpłacić się Czerwonemu Legionowi. Okej.
Strażnicy przywiązują dużą wagę do symboli, prawda? Czarownicy, tytani, martwa orbita, żelazna Widzimy się później.
Chcesz zobaczyć hełm kombinatu? Wyciągnij go ze szczątków.
Nie ruszaj, gorące.
No dobra, no to będzie w to kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie.
Czy chcesz omówić sprawy klanowe?
Dzięki za ocenienie, subskrybowanie, komentowanie. I jak możecie też mnie wesprzeć, informacje w opisie.
Skup się na robocie, dobrze?
Do następnego.